Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Kolejny film z puszkami, czyli z pasztetem w puszkach. Będzie to pasztet królika, tak go nazwę. To jest, powiedzmy, dobrze, raz mi zdjęli monetyzację przy wędzonym króliku, nie wiem, co im to przypominało, ale tak się stało.
Nie pokazuj tak za bardzo, bo...
Słuchajcie, nazywał się będzie pasztet z królika, ale to nie jest sam królik, dlatego że jeszcze są 4 ćwierci z kurczaka. Czyli 1,5 kg ćwiartek z kurczaka i kilogramowa tuszka z królika. Musimy sobie to przełożyć do garnuszka. Mam tu garnuszek. I będziemy sobie to gotować na malutkim ogniu, bez warzyw oczywiście, tylko z dodatkiem kilku liści laurowych, które tu mam, to znaczy kilka. 1, 2, 3, to znaczy kilka. I kilku kulek ziela angielskiego. 1, 2, 3, 4. Tak jest. Słuchajcie, zalewamy to wodą, przykrywamy to wodą, solimy to tak jak zupę, żeby było fajnie słone i gotujemy do miękkości, aż będzie nam się to rozpadać. Tu mam jeszcze wątrobę. Wątroby na tą ilość mięsa jest 30 deko. Jest to wątroba niestety drobiowa, dlatego że królik miał taką jedną malutką wątrobę, więc jej w ogóle nie użyjemy. I później będziemy działać dalej. Oczywiście puszki trzeba będzie dostarczyć, przyprawić to jeszcze delikatnie i tak będzie ten pasztet właśnie produkowany. Na gaz i gotujemy.
Możesz już nie wyżerać, nagrywam.
To mów kiedy.
Powinieneś się skapnąć, a nie.
Słuchajcie, nie ma określonego czasu, jak długo ma się to gotować. Po prostu ma się to rozpadać. Tak jak tu, na przykład noga z królika już odleciała. O, tu ćwiartkę mamy jedną. O, wszystko się rozlatuje. I musimy ładnie obrać, tak żeby nie było tego tak. Szkoda. Żeby nie było kości, nie? Wiadomo. Czyli ładne mięso, skóry i tłuszcz później zbierzemy jeszcze z rosołu, w którym się gotowało, bo uwierzcie mi, że trochę tego Tego jest. Pasztet nie może być za suchy, mimo wszystko, że w tym przypadku to jest naprawdę porządne mięcho, bo ciepłe to jeszcze jest. Bo królik to jest taki bardzo zbliżony do drobiu. Też tak uważacie? Piszcie w komentarzach. Ja tak uważam. Słuchajcie, ja sobie to poobieram, zważę i później wracam, bo będziemy to za chwilę oczywiście mielić. Dobra, przesypiemy do tej, bo będziemy mielić do metalowej, bo w metalowej będziemy blendować wszystko na taką idealną, gładką masę. Więc tyle wyszło mięcha. Tutaj są kości. Pokaż, ile zostało kości. Niedużo. Wszystko dobrze obrane, proszę bardzo. Tak, ale nie teraz. W tym momencie cebula. Nieduża jedna taka cebuleczka. I będziemy musieli tą cebulę sobie zmielić najpierw przez makówę razem z wątrobą, bo to będziemy blendować. Cebula nieduża, wątroby 300 gramów, więc po kolei. Najpierw, patrz, widać będzie to? Ok. Przyciskamy, bo dobra, chwyciło. Ok. I wątrobę od razu. Pojedynczo. Zaraz zobaczycie, jak będzie ją wciągało. Uwaga. No, chyba jeszcze nie złapało. Ono momento. Będzie trzeba z lekka... O, chyba chwyciło. Chwyciło. Ok, więc mielimy wątrobę. Tutaj widzicie mięso, bo dołożyłem dwa kawałki, żeby wypchnęło tą wątrobę. Ono i tak będzie mielone przez makówkę, więc tak to zrobiłem. I blendujemy teraz do jednolitej, gładkiej masy. Cebuli dużo nie ma. Trzeba troszkę tutaj poblendować, żeby było naprawdę... O, widać od dołu, jaka jest różnica, jak to się zmienia, nie? Widać. Jednolita masa, naprawdę pięknie. Już prawie. Wątroba drobiowa jest zupełnie inna niż wieprzowa. Tak samo mięso. Dużo bardziej delikatne. Szybciej się robi wszystko. Czy gotuje, czy wędzi, czy parzy, czy cokolwiek. Jest różnica tak samo w wątrobie. Za chwilę mielenie.
Ok. I teraz będzie już blendowanie, doprawianie i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, dlatego, że mamy ćwiartki drobiowe z skórą, to wszystko nam ładnie zwiąże. Dlatego regulujemy teraz gęstość tego pasztetu wywarem od gotowania, bo tu jest ten wywar. Pokazałaś, jaki ładny, żółciutki ten wywarek? O, zaraz. Przepłuczę sobie to od razu, żeby było w miarę czyste. O. W miarę. Z naciskiem na w miarę. Dobrze. Powiedzmy, że czyste. Słuchajcie, przyprawy. Majeranek, pieprz czarny drobno mielony i sól zwykła. Sól zwykła była już używana, bo mięso było gotowane w osolonej wodzie z dodatkiem liścia laurowego i ziela angielskiego. Jeśli chodzi o te przyprawy, które mam tu, nie będzie jakichś tam odpowiednich proporcji na tyle kilogramów, bo ja proponuję to zrobić według własnych kubków smakowych. Na tą ilość, co tu jest, powiedzmy, nie wiem, pół tam było tej łyżki?
Płaska łyżka.
Duża łyżka płaska? Majeranek. Majeranku będzie dość dużo, dlatego że pasztet lubi majeranek. Oczywiście to wszystko będzie blendowane, więc to wszystko nam, że tak powiem, zniknie. Sól na razie się wstrzymam, jak trochę to już nam tutaj się umiesza. Oczywiście dodajemy ten wywar cały czas, jeśli potrzeba, a na pewno będzie potrzeba, do porządnej kremowej konsystencji i oczywiście puszki za chwilę będzie wyparzanie i puszkowanie. No, trzeba będzie tego wywaru i to tak porządnie. Tak jest. Od razu sobie dolewam. Więc słuchajcie, za moment jak ja już to sobie przygotuję, to Wam pokażę, jak to wyszło na koniec. Pokaż to. Taka konsystencja mnie zadowala. Puszeczki. 7 sztuk mam i mam nadzieję, że one mi wystarczą. Jeśli puszka ma 300 gramów, to ile ładujemy do puszki?
500.
800. <laughs> Tak, słuchajcie. Będzie na pewno smarowny, bo jest w tym momencie jest dość rzadki, ale powtarzam po raz kolejny. Są skóry od ćwiartek, które to wszystko nam zwiążą, że będzie tak pięknie. 300 gramów do puszki, nie więcej, znaczy inaczej, nie mniej, ale myślę, że więcej raczej nie wejdzie. 169 gramów jest w tym momencie. Zaraz Wam powiem wszystko. 228. Raz, chwilunia. Raz. Żebym tu za bardzo nie napaciał. Zaraz, zaraz, zaraz. 274. 83. Już. 52. Jeszcze kropla. 300. 306. I słuchajcie, ranty mamy czyste. I pilnujmy, żeby były czyste te właśnie ranciki. Na to przychodzi wieczko. O, takie. Tak jak teraz. Napełnię sobie te puszki. Mam nadzieję, że wystarczy. Puszkarka zamykamy i gotujemy. Ta dźwignia w tą stronę. Dociskamy. Równiutko 7 puszeczek. Odpalamy. Pierwsza rolka. Druga. I tak wygląda puszkowanie tą zamykarką. Oczywiście jeśli chodzi o samą zamykarkę, to można sobie kupić elektryczną bądź ręczną, ale również można wypożyczyć w firmie Jelux. Zamykarka, nie wiem ile ona tam kosztuje teraz, więc kurde, no ja uważam, że fajna sprawa, nie? Żeby to sobie wypożyczyć.
Tak.
Dobra, jedna pucha, wkładamy następne. Woda już się za chwilę będzie gotowała. Będziemy gotować trzykrotnie. I ogień. Pierwsza rolka, druga. Jakie to proste, nie? I mamy kolejną puchę.
Nawet dla ciebie.
Nawet dla ciebie, tak? Słuchajcie, puszkujemy jakaś tam przebitkę z gotowania, wiadomo, jak puszki leżą w wodzie. Oczywiście jak jest autoklaw, to wystarczyłoby tylko raz, dlatego że wtedy jest gotowane pod ciśnieniem. Studzimy. Ty zrobisz oczywiście piękne etykiety, bo wiele osób pyta, kto etykiety robi. Oczywiście ja je zlecam, nie? Ty je robisz, więc tak to wygląda.
Ja ci podliczę za te etykiety, to zobaczysz.
Dobrze, widzimy się na testowaniu.
Mam nadzieję, że jest już taki, jakie było założenie, czyli taki zimniutki, bo stało to, nie ukrywam, na parapecie za oknem. Tam jest zimniej niż w lodówce, przynajmniej dzisiaj. I już spróbujemy.
A dlaczego się nie pochwalisz przy okazji?
Jest zimne. Co? No jedna puszeczka mi spadła i właśnie tą puszeczkę, która mi właśnie spadła, spróbujemy.
Sama spadła, zwróciłeś.
Sama przez ciebie.
Jesteś tak, przeze mnie.
Ta, o, tutaj pokażę się, przygięła.
To nie jest moja wina, że jesteś po prostu taki ślamazarny.
Tu. Ta. I widzicie? I to jest kolejny plus puszki. Jakby to był słoik, to już by nie było co tam zebrać. Chlebuś będzie taki. Z ziarnami, z orzechami i z wszystkim, czym się da.
Kupczę, żeby nie było.
Kupczę, żeby nie było. Pokaż pasztecik.
Boże, a poczekaj, bo muszę piękne etykiety pokazać. O Jezu.
Tak jest.
Skąd masz takie piękne etykiety?
Kupiłem. Przysuń i pokaż jeszcze raz te etykiety i otwieramy puszkę. Tak to wygląda. Podważamy nożem i otwieramy pasztet królika. Rozwarstwił się tak, jak myślałem właśnie, że tak będzie. Widzisz? Wszystko przez ciebie. Mówiłem od razu. Przepyszny to jest. A, nie rozwarstwił się tak bardzo. Więc słuchajcie, w jednym miejscu było tak, że się nieco rozeszło tutaj ten pasztecik i się zrobiła taka dziurka podczas gotowania. To nic. Pięknie pachnie. A smakuje jeszcze lepiej. Obcięcie tych tutaj brody, spada mi mikrofon przez to. Bo troszkę się plany pokrzyżowały.
Jak zawsze. Tak miało być.
Przepyszny. No, bajunia. Zobaczcie, jaki smarowny. Widzisz? Tak cienie sobie posmarowałem, nie? Przepyszny. Do tego ogórek albo pomidor. Nie trzeba nic więcej. Naprawdę. Musicie sobie zrobić. Konsystencja idealna. Prosta sprawa.
I nie tylko w wersji pieczonej, bo przeważnie każdemu się kojarzy pasztet królika w wersji pieczonej w foremce, a ten mamy w puszkach. Przymarzło. W tym miejscu się przygięło. O Jezu. O Jezu. O. No. Chapnę sobie jeszcze tą piętkę. Wybaczcie. Ale dobry. Takiego nie kupisz. To znaczy może dawno temu, ale nie teraz. Polecam. Kochani, jeśli film się podobał, łapa w górę i komentarz. Co sądzicie o pasztecie z królika? Nie spadnie? Subskrypcja, dzwoneczek, wiadomo. Jeśli chodzi o puszki, o puszkarkę, o wszystkie rzeczy niezbędne do zrobienia tego pasztetu, jak i wszystkich wyrobów domowych. Spadł, czy co? Boże. Wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska.
Buziulkę sobie wytrzyj. Pod spodem.
Nic nie powiesz.
No, <laughs> miałam ci mrugnąć, ale zaczęłam się śmiać, bo mi się przypomniało, jak kiedyś coś mi kiedyś powiedziałeś, że na filmie jak coś, to mam ci mrugnąć i ja ci mrugałam, a ty nie zczaiłeś, bo ja tak bardzo mrugałam. Mi się teraz to przypomniało.
Wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie pod filmem. Oczywiście, jeśli chodzi o nasze social media, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram też Swojskie Gotowanie. Słuchajcie, zróbcie sobie taki pasztet królika. Zobaczcie, jak się smaruje. Oczywiście on jeszcze musi troszkę bardziej stężeć. On jest zimny, ale to jeszcze nie jest to, jak na przykład będzie jutro. To znaczy tej puszeczki już my nie sprawdzimy, dlatego że jej za chwilę nie będzie. Ale mamy jeszcze kolejne puszki, które powędrują na półkę do spiżarni, a tam, uwierzcie mi, trochę tych rzeczy jest. Pasztet z królika polecam, pozdrawiam, cześć.